Siema, ja nazywam się Edyta i dzisiaj poglądamy sobie TikToki paznokciowe. Co chciałam, a co otrzymałam? Okej, dziewczyna idzie do samochodu i co? Co się stało? O Boże, brzydkie kluchy. A co chciała? Mniej brzydkie kluchy. <laughs> Ten krzyk na końcu. Aaaa! Idzie taka niezadowolona. O Boże, te skórki zalane całe. O co poprosiłam? Piękne czerwone kwadraty. A co dostałam? O Boże, zalane, brzydko namalowane, choćby wykałaczką, krzywe, przepiłowane, grube i, i nie kwadraty, tylko migdały. Może chciałam po prostu migdały. Co się tu stało, nie? Jaka piękna czerwień krwi wokół paznokci na skórkach. Dziewczyna się aż popłakała. Aha, ona to takie chciała mieć paznokcie. Już pal licho z tymi skórami pozacinami, a to dostała takie krzywe, grube kluchy. Ale brzydkie, matko kochana. Współczuję, współczuję. Jako ślązoczka współczuję. Dziewczyna chciała ładne zdobienie a la marmurek, pewnie marble, coś w tym stylu. A co dostałaś? Pokaż, pokaż, bo tego się nie da zepsuć, nie? Tego się nie da. <laughs> Da się to zepsuć. Tego TikToka nie rozumiem. Jest pies i co, obgryzione paznokcie? Że co on jej obgryzł tak te paznokcie? Co? Zrobiła sobie paznokcie i pies jej je poobgryzał jak spała? No w sumie to tak wygląda trochę. Na początku sobie myślałam, a tam głupoty gada, specjalnie tam coś poucinała, ale one faktycznie wyglądają jak poobgryzane przez psa. Chcę zobaczyć największy koszmar y, stylisty paznokci. Ten wszechobecny pył. Ale to nie chyba z paznokci. To jest proszek akrylowy. Upadł i wszędzie jest teraz akryl. Albo gorzej, upadł tam, gdzie pochłaniacz był i to tak, tak rozwiał to. Łączę się w bólu. Dobra, pokaż paznokcie, które chciałaś. Ombre na balerinach. Piękne. Widziałam je kiedyś. Dobrze zbudowane. O, Boże, jakie poczwarki dostała, matko kochana. French neon, neon na balerinach. Chciała wąskie baleryny, dostała bułeczki. Dobrze, mamy fajne, krótkie kwadraty z ładnymi zdobieniami. To chciałaś. I jak bardzo zostało to zmaszczone. Jestem ciekawa, bo to trudno zniszczyć, poważnie. Nie były takie złe, przestań. Czego ty chcesz? Jesteś za bardzo wymagająca po prostu.
Zapraszam na mojego Insta. Dobra, chciałaś piękne ombre, delikatne i nie dostałaś. Za to dostałaś y, plaskacze brzydkie, ciemniejsze. Nie tylko góra jest ciemniejsza, ale i dół jest ciemniejszy. I wygląda to... No, no i oczywiście cover nie został dopasowany do Twojej bardzo jasnej karnacji. Auć! Kolejny raz ombre i bardzo podobne do poprzednich. Chciałaś takie, a jakie otrzymałaś? Te też nie są jakieś idealne, ale no zobaczmy. O Boże, jakie kluchy, jakie po prostu za sześćdziesiąt euro. Pokoż to. Ta sama dziewczyna, baby boomery, bo balerina. Piękne wykonanie, ale baby boomera też bardzo często widzę zmarszczonego, więc tu, tu się nie zdziwię. To to mnie w ogóle nie zdziwiło. Za jasny, bez przejścia, kluchy, no masakra. Ej, klientki nie są głupie. No tutaj są takie ogniki malowane. Zobaczymy, zobaczymy, to można zmaścić. Nie jest to takie łatwe, na, jak wygl- na jakie wygląda. Laska po prostu nie ogarnęła konturów, po prostu poprawiała, poprawiała, poprawiała kontury, że no brakło miejsca na kolor. No, sorry memory. No dobrze, dziewczyna chciała miętowe baleriny, długie. Co dostałaś zamiast nich? Zielone gluty. Grube, grube, krótkie, zielone gluty. Jach. O Boże, nie, poważnie, no nie wyobrażam sobie, że mógł, ktoś mógłby to jeszcze gorzej zrobić. Dobrze, zachciało Ci się czerwonego frenczyka, pięknego, tam z lekką nutą szaleństwa, tu jakieś zdobienie, tu czer- cały czerwony paznokieć, migdał ładnie wybudowany. A co dostałaś? O Boże, ale lacze. <laughs> Takie lacze przepiłowane, do góry lecące. O Boże, nie dziwię się, że tutaj... A te f... Jezus, na kciuku fale nie zauważyłam. Fale Dunaju, o matko. No dobrze, już widzę z niezadowoloną minę. Co chciałaś dostać? Pokaż. Ładne, delikatne paznokcie, migdało owal. To tak choćby iść na paznokcie do przedszkolaka i żeby, wiesz co, namaluj mi to co tutaj i on to tak zrobił po swojemu. Nie wymagaj od stylistki zdobienia, skoro ona nie, nie do końca się czuje w zdobieniach. To jest takie jakby wymagać od kucharza tego, żeby po prostu obciął ci włosy. I potem się dziwić, że nieładnie.
Morał tego odcinka jest krótki, niektórym znany. Jeżeli chcesz iść na paznokcie... Jeszcze raz to. Dobrze to powiedziałam? Bez sensu, jeszcze raz, bo to miało być na końcu. Ale rym z dupy. Napisz mi to, ja to przeczytam, bo widzisz, że to myla. Skorzystam z promptera pierwszy raz. Od sześciu lat. W prompterze jest na odwrót. Dobra, koniec, bo już jestem zmęczona. Morał tego odcinka jest krótki, niektórym znany. Idź do sprawdzonej stylistki paznokci, bo inaczej zostaniesz wyśmiany. Idę wyłączyć. Nie, teraz wyłączam.